Najbardziej znanych graczy w koszykówkę zmarł z przedawkowania narkotyków.
And this is what the drug pushers were saying.
I oto co mówili ci handlarze.
I've got the good stuff.
Ja mam tą dobrą działkę.
The stuff that killed the basketball player.
Tą działkę, która zabiła koszykarza.
This can kill you.
To może ciebie zabić.
Now, the ultimate high was death.
Teraz tą najwyższą wartością była śmierć.
I broke down and wept.
Ja byłem złamany, płakałem.
I said, Lord,
Mówiłem, Panie,
please raise up a church here in Times Square.
Boże, proszę Ciebie, wzbudź Kościół na Times Square.
This is the most sinful place in the world.
Bo to jest najbardziej grzeszne miejsce na świecie.
I'll help finance it.
Ja będę to wspierał finansowo.
I'll help whoever you choose.
Ja będę wspierał to tak, jak Ty będziesz chciał.
And the Holy Spirit spoke to my heart.
I Duch Święty powiedział do mojego serca.
He said, you do it.
Powiedział, Ty to uczyń.
You know this city.
Ty znasz to miasto?
You come back here.
Ty wróć tutaj.
Forget the evangelism for a while.
Zapomnij o swoich ewangelizacjach na jakiś czas.
Just give yourself to the city.
Daj siebie temu miastu.
And he said, if you'll obey me, I will give you a theater that'll take your breath away.
Powiedział, jeżeli mnie posłuchasz, dam ci taki teatr, że dech ci zaprze w piersiach.
You will never lack for money.
Nigdy nie zabraknie ci pieniędzy.
You will never have a dollar of debt.
Nie będziesz miał długów ani dolara.
And I will fill the place.
Ja wypełnię to miejsce.
There will be no empty seats, rich and poor, from the United Nations to Wall Street.
Nie będzie żadnych pustych krzeseł. Biedni, bogaci. Z różnych krajów i z Wall Street.
I'll raise up a testimony
Ja wzbudzę tutaj świadectwo dla całego świata
to the whole world of the simple power of the presence of Jesus.
tej prostej mocy obecności Jezusa.
I said, Lord, how do I get my wife to leave Texas
Ja mówię, Panie, jak ja przekonam żonę, żeby wyjechała z Teksasu
and move back into New York?
i żeby się przeprowadziła z powrotem do Nowego Jorku.
3 o'clock in the morning when I got back in the room,
O 3 rano, kiedy wróciłem do naszego hotelu, żona taka szczęśliwa
my wife was all excited. She said, we're coming back to New York, aren't we?
mówi, wracamy do Nowego Jorku, prawda?
The Holy Spirit had already done the work.
Duch Święty już dokonał tego dzieła.
It's 12 years ago.
To było 12 lat temu.
There are now 8,000 people in the church.
Teraz jest 8 tysięcy ludzi w kościele.
There's even during the daytime,
Nawet w ciągu dnia ludzie przychodzą i zaczynają płakać i wołać do Boga.
people walk in and start crying and weeping. And all of our people that are supposed to be cleaning,
I ci ludzie, którzy mają sprzątać kościół,
they're praying with people who are getting saved because the presence of God is in the house.
modlą się z tymi ludźmi, prowadzą ich do zbawienia. Obecność Boża jest w tym budynku.
And I stand here before you and I shudder
I teraz stoję przed wami i drżę,
because I know where I would be right now.
bo wiem, gdzie byłbym dzisiaj.
I would have had the Spirit of God lifted from my heart.
To by wszystko było usunięte z mojego serca.
He would not turn me down. He would not hurt me.
O, Bóg by mnie nie odtrącił.
But I think of the thousands who have been saved,
Ale myślę o tych tysiącach, którzy nie byliby zbawieni.
who would have never been saved
Którzy nigdy by nie byli zbawieni.
because I was too busy to seek the face of God.
Ponieważ ja byłem zbyt zajęty, aby szukać oblicza Bożego.
God helping me,
Bóg pomógł mi
I will never again waste those years.
i już nigdy nie stracę, nie zmarnuję moich lat.
This past month, just before I came here,
Ten miesiąc, ostatni miesiąc przed przyjazdem tutaj, szukałem oblicza Bożego.
I was seeking the face of God. And the Lord said, you're at the peak of your blessing.
Bóg powiedział, jesteś na szczycie błogosławieństwa.
This is everything I promised you.
To jest to, co ci obiecałem.
You see it before your eyes.
Widzisz to na własne oczy.
But this is the most dangerous time in your life now.
A to jest najbardziej niebezpieczny czas w twoim życiu teraz.
At the peak of blessings,
Na szczycie błogosławieństw.
that's the most dangerous time to lose your first love for Jesus
To jest najbardziej niebezpieczna chwila, w której można utracić pierwszą miłość.
and take his blessings for granted.
I przestać doceniać Jego błogosławieństwa.
I gathered our pastors together and unburdened my heart.
I ja zebrałem moich pastorów razem. I ja otworzyłem swoje serce.
I said, I've got to pray more.
I mówię, bracia, muszę się więcej modlić.
I've got to seek God more.
Muszę więcej szukać Boga.
I said, this church is just coming to hear sermons.
Ten Kościół przychodzi, słucha kazań.
And we called the church just before I left
I my żeśmy wezwali Kościół, zanim wyjechałem,
to fast and pray.
aby Kościół pościł i modlił się.
And we're not going to let up.
I my nie poddamy się.
We have no more room for people.
My już nie mamy miejsca na nowych ludzi.
Our altars are filled.
Ołtarze są przepełnione.
The presence of the Lord is in every service.
Obecność Boża jest na każdym nabożeństwie.
The Lord said, now, this is the time to pray.
I Bóg powiedział teraz. To jest czas, aby się modlić.
This is the time to fast.
To jest czas, aby pościć.
Otherwise, it would just turn into a ritual.
Inaczej to się wszystko obróci w rytuały.
And I'd rather shut the doors than see ritual.
Ja wolę zamknąć drzwi, niż oglądać rytuały.
Three or four songs.
3, 4 pieśni.
Same thing every Sunday.
To samo co niedzielę.
Afraid to let the Holy Ghost take over the meeting.
Strach, by pozwolić, aby Duch Święty przejął kontrolę nad nabożeństwem.
The Lord told me something when I went to New York.
Bóg powiedział mi coś, kiedy pojechałem do Nowego Jorku.
He said, if you want God to move in your church,
Powiedział, jeżeli chcesz, aby Bóg działał w twoim kościele,
stay away from the microphone.
to trzymaj się z daleka od mikrofonu.
Don't try to make something happen.
Nie próbuj wzbudzać czegoś.
And if you visited New York Times Square Church, you will see nobody at the microphone except for about 4 minutes just to give announcements.
Jeżeli odwiedzicie Nowy Jork i przyjdziecie do mojego kościoła, to zobaczycie, że nikt nie stoi za mikrofonem. Może przez 4 minuty, po to, aby dać ogłoszenia.
And that's all.
I to wszystko.
And to preach.
I żeby głosić kazanie.
So we don't make something happen.
A więc my nie napędzamy tam rzeczy.
And we are trusting the Holy Spirit to do the work.
My ufamy, aby Duch Święty wykonywał dzieło.
Now with this I close.
I tym chcę zakończyć.
I didn't mean to slip off in this direction.
Nie miałem takiej intencji, żeby przejść właśnie w ten kierunek.
But it does have to do with wasting time in life.
Ale to jest spójnia z tym, co mówię o utraconych latach.
I have a dear friend in New York City
Mam przyjaciela w Nowym Jorku,
who pastors Brooklyn Tabernacle.
który prowadzi zbór Brooklyn Tabernacle.
Many of you may have heard of his great choir.
Wielu z was pewnie słyszało ten wspaniały chór.
He has 4 services on Sunday.
On ma 4 nabożeństwa w niedzielę.
Thousands of people.
Tysiące ludzi.
And I talk to him frequently.
I często z nim rozmawiam.
It was Sunday night.
I to było w niedzielę wieczorem.
He was worn out.
On był zmęczony.
And he just sat on the edge of the platform.
I siedział tak na skraju podium.
His feet just dangling.
I tak nogi mu wisiały w powietrzu.
He said, God, I am so exhausted.
Powiedział: Boże, jestem wycieńczony.
And an alcoholic came up toward him.
I alkoholik w tym momencie przyszedł do niego.
Filthy.
Brudny.
A horrible odor.
Strasznie śmierdzący.
The odor was so bad,
Ten smród był tak okropny, że on aż odwracał się, kiedy z nim rozmawiał.
he had to turn back and forth while he talked to him and get a breath of fresh air.
Żeby zaczerpnąć świeżego powietrza.
And he said, "Are you homeless?"
Pyta, jesteś bezdomny?
The man said, "Yes, I'm living on the streets."
Tak, mieszkam na ulicach.
So Pastor Cymbala reached into his pocket,
Pastor wziął rękę do kieszeni, wyciągnął jakieś pieniądze.
got some money. He said, "Here."
Mówi, proszę.
And the man said, "I don't want your money.
I ten człowiek mówi, ja nie chcę twoich pieniędzy.
I want Jesus.
Ja chcę Jezusa.
I want to be changed."
Ja chcę być zmieniony.
Pastor Cymbala stopped
Pastor Cymbala się zatrzymał
and began to weep.
i zaczął płakać.
He said, "Oh God, have I come to this place
Mówi, o Boże, czy ja doszedłem do takiego miejsca,
that I'm trying to buy people off with money?
że ja próbuję przekupić ludzi pieniędzmi?
I see somebody in need, and I just throw money at them?"
Widzę kogoś w potrzebie i ja po prostu daję im pieniądze?
And he began to weep and cry.
Zaczął płakać, wołać do Boga.
And the alcoholic recognized that it was real brokenness.
I ten alkoholik zrozumiał, że ten pastor naprawdę ma złamane serce.
And the alcoholic went up and embraced him
I alkoholik podszedł i objął go.
and started weeping with him.
I zaczął z nim płakać.
He said, "It's all right, Pastor."
Mówi, w porządku, pastorze.
He said, "No, it's not."
A on mówi, nie, nie.
He said, I missed it.
I on mówi, a mi tego brakowało.
And I'm sorry.
I przepraszam cię.
And he led him to Christ.
I doprowadził go do Chrystusa.
And he said that odor became like incense.
Mówi, ten smród zamienił się w kadzidło.
That man is one of his associates now.
I ten człowiek jest teraz jednym z jego współpracowników.
It's in the ministry.
Jest w służbie.
God help us
Niech Bóg nam pomoże,
not to waste time.
abyśmy nie zmarnowali czasu.
And when you come back to the secret closet of prayer,
Kiedy powracasz do swojej komory modlitwy,
you begin to seek His face once again.
zacznij na nowo szukać Jego oblicza.
Things change.
Wtedy rzeczy się zmieniają.
Don't come to the United States looking for revival.
Nie przyjeżdżaj do Stanów Zjednoczonych w poszukiwaniu przebudzenia,
Go back to your secret closet.
ale wróć do swojej komory modlitwy.
Don't look at what's happening in some of the charismatic circles.
Nie patrz na to, co się dzieje w pewnych kręgach charyzmatycznych.
Some new gimmick, some new program to bring your church to life.
Jakieś nowe techniki, programy, aby wzbudzić życie w Kościele.
The only thing that brings a church to life,
Nic takiego nie wnosi życia do Kościoła.
the only thing that brings true awakening
Jedyna rzecz, która wnosi prawdziwe przebudzenie,
is a broken-hearted praying man in the pulpit.
to jest złamane serce i modlący się kaznodzieja za kazalnicą.
I get so